Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim Zagrajmy w Harry Potter i Więzień Azkabanu. Sprawdźmy, czy niczego tutaj nie pominęliśmy. Nie wydaje mi się. Wiecie, bo boję się, że jeśli nie zbiorę karty w tym miejscu, to już nie będę miał okazji jej zebrać. No, otwieraj. Tu. W tym parcie będzie dużo zależeć od naszej współpracy. Zobaczmy, co my tu mamy. Musimy się rozglądać uważnie. Nigdy nie wiadomo, co możemy przegapić. Of course, pułapka. Jeju, jak on... Czemu oni tak głośnie się zachowują? Ja pierdolę. Ta gra czasami potrafi napędzić większego stracha niż amnezja. Serio. No, z naszymi fasolkami źle nie jest. Ups.
O nie! Salamandry?
Hop. Hop. Jeju, wszystko się zamroziło? Hop. Hop. Za łatwe.
Rictusempra.
Jeju, nieźle sobie radzisz z używaniem Glaciusa, Harry.
Dzięki.
Dzięki. Ale koniec.
O, pewnie, że nie. Czemu oni się tak głośno zachowują? Naprawdę na pewno jakiś błąd gry.
Myślę, że to już wszystkie.
Znajdźmy Rona i wynośmy się stąd.
O, no proszę. Secret. Zobaczmy. Dobra, chyba nic tu nie ma. Chyba, że jest secret w secrecie, ale wątpię. Mamy dwa secrety tutaj aż, no proszę. Ale dzisiaj chyba żadnego nie odblokowałem. <clears throat> Dobra.
Alohomora!
Oczywiście mogliśmy się spodziewać, że to pułapka jest.
Harry, nic ci nie jest?
Uff, tak, świetnie, ale nie wiem, jak stąd wyjść.
Coś wymyślisz! Zobaczę, czy uda mi się tam zejść.
Lubimy po prostu pułapki. Teraz...
No dobra, i jak ja mam przez to przejść?
Jak to jak? Tu masz tą kulkę, tu smoka. Odpowiedź się nasuwa sama.
Draconifors!
Zobaczmy, czy tam nie ma czegoś. A no proszę, jest. Fly far away. Na, na, ra, ra, ra. No leć, leć. Nie mamy czasu się tu pierdolić. Dobrze. Smoczuś. Trzymaj tak dalej. Chociaż myślę, że jeżeli nie uda się nam jakichś kart tutaj znaleźć, to możemy je kupić od innych osób.
Znakomicie! Dobry smoczek!
Oczywiście. Smoczek zawsze musi być dobry. <gasps> Oj, oj. Nie ma tu jakiegoś tajnego przejścia?
Alohomora!
No i oczywiście nie otworzymy tego.
O nie! Zablokowane! Harry!
No i wszystko na głowie Harry'ego, jak zawsze.
Harry!
A gdzie, ciekawe gdzie ta czekoladowa żaba, która <clears throat> spadła razem z Harrym.
Wspaniale. Mam nadzieję, że Ron jest cały.
Na pewno jest cały. Jeżeli oglądałeś film, to powinieneś o tym wiedzieć.
Alohomora!
Dobra, tu jest kufer. Niestety tylko fasolki tam były. Dobra, jeszcze wspanialej. I znowu będzie szuranie.
Depulso!
Nie ma tu nic ciekawego. Tam choćby nie. No to zjeżdżamy. I znowu będzie szuranie. A ja straciłem wprawę. W szuraniu. Leć tam sobie. Tylko błagam, przestań tak szur. No i jeszcze spadł.
No, dobrze, Harry, tylko tak dalej. Pamiętaj, że Ron na ciebie liczy. Tu nic nie ma. Dobra, nie ma. O, no proszę. Jak miło, że rozwiązania podsuwają się nam pod nos same.
Spongifus.
A na razie skaczmy. Zbierzmy te fasolki. Czy przypadkiem któraś z tych pochodni nie da się z nią zrobić czegoś? Wygląda na to, że nie. No to lećmy dalej.
Depulso!
Heł?
Depulso!
O no proszę.
Alohomora!
Trzeci secret. A karty jak nie ma, tak nie ma. Mój kolega Maniek powiedział mi, że tutaj są ten. <clears throat> W tym etapie są dwie karty i mu się udało zdobyć tylko jedną. Nie wiem, czy ze mną było podobnie, ale mi chyba się żadnej nie udało. Szczerze.
Depulso!
Save all. <clears throat> Kufer. Karty brak.
Depulso! To było zabawne.
No, dla Rona pewnie też jest zabawnie.
Lepiej chodź, musimy znaleźć Rona.
Ta, drze się tak, że obudzi pół osiedla.
Alohomora!
O ile w ogóle tu są jakieś osiedla. Czy nie, jedno mi się chyba w tym etapie udało znaleźć. A nie, chyba nie było.
Rictusempra!
Ach, te złudzenia moje. No, poważnie, nic tu nie ma. Dobra, nic tu nie ma.
Depulso!
A.
Depulso!
Dwie osoby muszą.
Rictusempra!
Praca zespołowa. Fajnie.
Depulso!
Ciekawe, po co te czaszki w ogóle walę, skoro mam od cholery tych fasolek.
Dobra, pogódźmy się z faktem, że gdzieś pominąłem kartę, bo na pewno w tym czasie już na pewno bym jedną znalazł chociaż.
Jak myślisz, co to jest?
What the fuck?
Niech pomyślę.
No i teraz będziemy grać Hermioną. Ciekawe po co, skoro nam tu w ogóle niepotrzebna. Czemu on jest tak daleko? Fajnie. Zasadzka. Nie ma jeszcze jednego? Nie. Oj, tam będzie druga zasadzka. Chyba tym razem większa z tego, co widzę. E? Nie zadziałało? <clears throat> A to taka łamigłówka. Nawet wiem, jak ją rozwiązać. Ty jedziesz tam. Teraz te średnie. Teraz tutaj. A, też łatwiutka zagadka. Tylko kurde, niepokoi mnie fakt, że tutaj nie ma jakichś sekretów. No i tu teraz się wszystkie poaktywują. I znowu nie wiem, po grzybach Harry'ego mi włączyli. Glacius tu w ogóle nie jest potrzebny. W ogóle kto umieścił szkielety w grze dla dzieci? Czy dzieci nie będą bać się grać w tą grę z powodu takich tegesów? Jest karta. No jak na razie jedna. Dara, musiałem jedną pominąć. Chyba.
Gdzie jest ten pies?
To nie jest pies.
Oczywiście to nie jest pies. Dobra, nic. Gdybym nie oglądał filmu, nic bym z tego nie zrozumiał.
Nie ma się czego obawiać. Syriusz Black nie jest tym, kim myślicie, że jest. A Parszywek nie jest szczurem, tylko czarodziejem Peterem Pettigrew.
Co?
Patrzcie!
Na filmie to wyglądało bardziej spontanicznie.
Wszystko wyjaśnię!
Nie ma co wyjaśniać, jesteś skurwy.
Pettigrew jest animagiem. To nie Syriusz Black zdradził twoich rodziców.
To on.
To Pettigrew.
W ogóle on znany jest tylko w tej części Pettigrew. Pod pozostałymi jest znany jako ten.
Peter Pettigrew nie tylko wydał Jamesa i Lily Voldemortowi, ale sprawił też, że wszyscy uznali Syriusza Blacka za szpiega Voldemorta.
Glizdogon. O. Czyli ma przegwizdane.
Uzgodniono, że Pettigrew zostanie zaprowadzony do Hogwartu i osądzony przez Dumbledora.
Niestety księżyc chciał inaczej.
Tej nocy wyjaśnić się miała jeszcze jedna zagadka.
Lupin nie dość, że jest chamem, który nie daje czekolady oraz nie pokazuje Bogina i tak dalej, jest jeszcze wilkołakiem.
Profesorze Lupin, co się dzieje?
Zostaw to mnie! Biegnij!
No i zaatakował on Rona i uciekł jako szczur.
Syriuszu, Pettigrew nawiał! Zamienił się w szczura.
No i zasuwa już za szczurem.
Nic mu nie jest?
Przynajmniej oddycha.
A niedługo będę zmuszony wyłączyć głos.
Profesor Lupin jest wilkołakiem?
No co? No jak na to wpadłeś, Einsteinie?
To brzmiało jak wycie psa. To musiał być on.
Biegnij pomóc Syriuszowi, ja zajmę się Ronem.
O nie. Teraz na pewno wyłączę głos, bo pewnie się domyślacie, co teraz będzie.
Zostawcie go! On jest niewinny!
Chociaż sprawdzę, czy już tak...
Expecto patronum!
Nie no, na pewno wyłączę. Chociaż sprawdzę tą falę, bo jeszcze nie jestem pewien.
Expecto patronum! Expecto patronum!
Dobra, teraz to już na 100% wyłączam. Nie chcę ogłuchnąć, wybaczcie. A nawet jest przyjemnie, muza gra. Hop. Jeszcze jeden. Wszyscy. I teraz włączę z powrotem efekty. Bo już tak głośno nie będzie, z tego co wiem. Tulimy!
Przez chwilę Harry'emu wydawało się, że widzi kogoś, kto chce mu pomóc.
Czy to był jego ojciec? Ale nie, to nie mógł być on.
A oczywiście my wiemy, kto to jest. Ci, co oglądali film, to na pewno się domyślają.
Harry, nic ci nie jest?
Nie.
Co się stało? Czy Syriusz jest cały? Gdzie jest Ron?
Pani Pomfrey mówi, że Ronowi nic nie będzie. Potrzebuje tylko trochę odpoczynku.
Niestety los Syriusza Blacka nie jest wesoły.
Bleka!
Zamknięto go wysoko w wieży.
Nie wkurzajcie mnie.
Niedługo zostanie przekazany dementorom. Nic nie mogę zrobić.
Ale on jest niewinny!
Świat jest niesprawiedliwy, no.
Też w to wierzę. Wszystko, czego nam trzeba, to trochę więcej czasu.
Ale... A! Zmieniacz czasu!
Zmieniacz czasu?
Możecie uratować dziś więcej niż jedno niewinne życie.
No, on ma na myśli Syriusza oraz ten. Oraz Hardodzioba.
Chciałam wam o tym powiedzieć. Potem. Profesor McGonagall pożyczyła mi zmieniacz czasu. Używałam go cały rok, żeby cofać się w czasie i móc zdążać na wszystkie zajęcia.
A to sprytne. Pożyczysz ten zmieniacz?
Wiele wyjaśnia.
Moglibyśmy tego użyć, żeby uratować Hardodzioba.
No nie, ja mam na same późne godziny, to mi się nie przydałby.
A potem polecieć na nim do wieży i uwolnić Syriusza. Musimy jednak uważać, by nasze wcześniejsze postacie nas nie zobaczyły.
No, bo inaczej powstanie paradoks czasowy i wszystko pójdzie w pizdu. Ale o tym pogadajcie z Einsteinem, tylko najpierw przywróćcie mu życie.
Trzymają Hardodzioba gdzieś w tamtych okolicach.
Jest strasznie cicho.
Dobrze, zobaczmy, jak z czasem jesteśmy.
Jesteś pewna, że prawidłowo przestawiłaś zmieniacz czasu?
Zdążymy. No i tu czeka nas wiele kombinowania.
Patrz, tam jest Hardodziob!
Wspaniale! Musimy się tam dostać!
Musi być sposób na podniesienie tej platformy.
No pewnie, że jest. Gdyby nie było, to by tej platformy tu nie było. Logiczne chyba. Harry, nie dostań zadyszki. Dobrze.
Depulso!
Super! Płyta Spongifus!
Myszka chyba mi przestała dobrze działać. Tam nie mogę wejść. Mam nadzieję, że mi nie nagra tak cicho jak w poprzednim odcinku, bo zgłośniałem trochę głośność nagrywania.
Spongifus.
Dobra, nic tu nie ma, więc skaczemy. No i podniosłem platformę.
Udało ci się!
W porządku. Teraz ostrożnie.
Dobrze. O nie!
Teraz kolej
Drzwi są zamknięte!
Hermiony.
Musi być gdzieś wyjście.
Znowu smok Draconiforce oczywiście.
Depulso.
Tego nie możemy otworzyć za nic. Nawet mi nie wyświetla zaklęcia.
Draconiforce.
Teraz wiele zbierania tych tegesów. Tegesów też coś. Nie da się szybciej latać. No, skocz tam. Kurna. Nie denerwuj. Jak mnie zdenerwujesz, to cię nie powiem, co zrobię. Być może jakieś dzieci mnie oglądają. Ale przestałem się tym przejmować dawno.
Nie najgorzej, Hermiono. Otworzyłaś drzwi, ale jest za wysoko, żebym sięgnął.
No nic, czyli zadanie smoczka nie zostało jeszcze skończone. Gdyż drzwi są za wysoko. A zobaczmy teraz. A nie, stop! Jeszcze bym te kociołkowe pieguski pominął.
Czy teraz jest dobrze?
Znakomicie. Trzymaj się. Zobaczę, co tam jest.
To zobacz. Znowu się przełączyliśmy. W ogóle jest ogólnie super.
Depulso!
O nie! Dziady! Was się nie spodziewałem. Ja nie mogę, jaki ma rzut. Ciekawe, jakim cudem on może kontrolować siłę swojego wyrzutu, bo ja nie mogę. Chociaż może mogę. Nie, nie mogę. No rety. Ale mnie czasami te topki wkurzają.
Spongifus.
Jakieś ślady hardodzioba, Harry?
Ale homory. Na razie nie widzę!
Nie denerwuj, kobieto. Dwa razy zapisało?
Depulso!
Niemożliwe.
Spongifus.
Spongifus. Hopla. Kurna.
Spongifus.
Spongifus. I hopla.
Witaj.
Na niewiele się to zdało. Teraz jesteśmy tu uwięzieni.
Nieprawda. No to patrz, niewierna niewiasto.
Alohomora.
Ale mi jesteśmy uwięzieni.
O nie! Chochliki!
Rictus sempra! Rictus sempra!
Czekajcie. Dobra, okej. Jestem z powrotem.
Rictus sempra.
No i po tej dziurce pewnie się...
Królik Lapifors!
No proszę, po raz pierwszy poza wyzwaniem.
Depulso.
O, no proszę, karta. Kto by się spodziewał, że będzie w tak banalny sposób ukryta.
Lapifors!
No i teraz będzie znowu tupanie głośne. Wkurza mnie to, że niektóre dźwięki w tej grze są głośniej niż powinny. Przykładowo dementorzy. Nie powinno być tak głośno. Ciął, nie ciął. Czołem, czołem, czołem. Tu nic nie ma. Tam chyba będzie... Nie, nie będzie. Dobra. Już oszczędźmy. Pac, pac, pac.
Alohomora!
Nie wiem, pogrzyba zamieniło z powrotem na Harry'ego, ale... Nie, dobra, nie będę się czepiał.
Depulso!
Jeszcze w tej grze zauważyłem, że bardzo mało używania było kart retraktu.
Spongifus! Tam jest!
No i koniec naszej bajki.
Trzymaj się, dziobek! Wyciągniemy cię stąd!
Depulso!
Hopla.
Depulso! Alohomora!
Wyciągamy go. No i tam po prostu skoczyli, nie zważając na to, że mogą się zabić. I teraz będzie nasze déjà vu. Sławetne.
Poczekaj tu, Hermiono. Sprawdzę, czy już czas na ratowanie Syriusza.
Bądź ostrożny, Harry!
Korzystając z mocy magicznego zmieniacza czasu, Harry szedł w stronę jeziora. Chciał wiedzieć, kto rzucił zaklęcie Patronusa, które uratowało go przed dementorami. Czy pomógł mu jego ojciec? Czy James Potter rzucił zaklęcie Patronusa, żeby go uratować?
Wątpię.
I wtedy Harry zrozumiał. Nie zobaczył swojego ojca.
No i to jest nasz paradoks czasowy.
Zobaczył siebie.
I patrzcie, jak to schrzanili.
Expecto Patronum!
Pojedynczy pro... A nie, ugodziło tego. Dobrze. To już czas na z powrotem ściszenie efektów. Bo nie chcę ogłuchnąć. Wy chyba zresztą też tego nie chcecie. Więc po prostu... Opla. Następna partyjka. Tutaj będą trzy partie, a nie dwa jak tam. Kurna. No, głupia myszka. Muszę ją wymienić w końcu.
A, bo jest jakim różnym syfem u Babrana. Pewnie dlatego tak czasami pyskuje. Do połowy różdżki. Jeśli za blisko podejdzie on, to nas ten. No i włączamy z powrotem efekty. No i mamy pięknego jelonka. No, dość fajnie to zrobione zostało. Tylko włączyłem? No, włączyłem. Tylko teraz w tym momencie nie... No, słychać jak jego tupotania, więc ten... Włączyłem. To jest jego patron z Harry'ego, jakby ktoś nie wiedział. Jeleń.
Harry, nie mogę uwierzyć! Wyczarowałeś Patronusa, który przepędził tych wszystkich dementorów. To bardzo zaawansowana magia.
Bo Harry jest hardcorem.
Wiedziałem, że mogę to zrobić, bo już to wcześniej zrobiłem. Dziwne, prawda?
Harry, musimy uwolnić Syriusza z wieży i wrócić prędko do szpitala, zanim ktoś się zorientuje, że nas nie ma.
No i teraz czeka nas dużo oglądania głównie.
Racja! Chodźmy!
Użyjemy jeszcze raz zmieniacza. Co? Co nam? <laughs> To Syriusz ten.
Alohomora!
Jak? Jak?
Syriuszu, lepiej się pospiesz.
A tak.
Mogą tu być w każdej chwili.
Szybko, uciekaj!
Spieprzaj!
Ci dziękować.
Uciekaj!
Uciekaj!
No, tak nam podziękujesz.
Jeszcze się zobaczymy. Jesteś prawdziwym synem swego ojca, Harry.
A jak? No i Harry'emu zrobiło się lepiej. No.
No szybciej. Czekaj. No.
Wieść o tym, że Syriusz Black uciekł na hardodziobie, rozniosła się po szkole jeszcze przed śniadaniem. Nikt nie miał pojęcia, jak on tego dokonał.
Domyślcie się, obejrzyjcie trzecią część Harry'ego.
Harry, Ron i Hermiona zachowali prawdziwą wersję wydarzeń dla siebie. Poza tym to był ostatni dzień egzaminów i nie wszyscy byli dobrze przygotowani.
Ron nic o tym nie wiedział. O nie, egzaminy teraz.
Nie mam pojęcia, jak ty masz zamiar zdać egzamin, Ron. Nie uczyłeś się zbyt wiele.
Ja? Spójrz lepiej na siebie. Przez cały czas szukałaś obrony dla hardodzioba.
Daj spokój, Ron. Używałam zmieniacza czasu, żeby się uczyć. Mam zamiar dostać najlepsze stopnie.
A on skąd wie o zmieniaczu?
Ona zawsze ma jakąś odpowiedź, nie? Złe wieści, Ron. Najpierw masz egzamin z Carpe Retractum. Lepiej chodźmy do klasy profesora Lupina.
No i teraz będą egzaminy z poszczególnych zaklęć. Na czym polegają egzaminy?
Pójdziemy skrótem przez portret na trzecie piętro, czy raczej schodami?
Dobra. To ja użyję save'a teraz i pójdziemy na egzaminy już później. Więc mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.